To właśnie lager bonifraterski. Kopia tego dokumentu znajduje się w moim posiadaniu i gdy będę wyświetlać zdjęcia, żeby nie rozbijać czasu, właśnie ten dokument pokażę. Polemiści kwestionują również dwa lagry w Warszawie Zachodniej. Jednym z dokumentów niemieckich potwierdzających ich funkcjonowanie jest wykaz dyżurów Komanda Elektryków na miesiąc lipiec czterdzieści cztery dla celów nocnego wzmożonego sterowania prądu w lagrze jeden i w lagrze dwa, a więc w Warszawie Zachodniej były dwa lagry. Wszystkie pięć lagrów figuruje na zdjęciach lotniczych Wojska Polskiego z czterdziestego piątego roku i czterdziestego siódmego roku oraz na zdjęciach niemieckich wykonanych przez Luftwaffe w czasie Powstania Warszawskiego. Zdjęcia składowane są obecnie w College Park pod Waszyngtonem. Weryfikacja porównawcza zdjęć z obu tych źródeł wykazała sylwety obozów w ogólnych granicach pokrywające się ze sobą. W czasie powstania lagry bombardowane były trzykrotnie. Zdjęcia baraków lagru na Kole wykonane przed powstaniem dwudziestego siódmego lipca czterdziestego czwartego roku przedstawiają w całości w stanie nienaruszonym pięćdziesiąt cztery baraki tego obozu. Nazywany popularnie Gęsiówką znajdował się w granicach pomiędzy ulicami Zamenhofa, Okopową, Wołyńską, Ostrowską, Glinianą, wzdłuż ulicy Gęsiej, obecnie Anielewicza. Do obozu ścisłego należało dawne więzienie wojskowe z czterema podwórkami przy ulicy Zamenhofa u zbiegu z ulicą Gęsią. Od więzienia do ulicy Okopowej rozprzestrzeniało się pięć dziedzińców numerowanych jeden do pięciu, na których znajdowały się obie, obiekty obozowe. Baraki dla więźniów. Na dziedzińcu jeden, cztery, dwa i cztery wybudowane były dwadzieścia cztery baraki, o czym bardzo rzadko się mówi, dla więźniów długości po siedemdziesiąt metrów i pojemności po sześćset metrów.
Lager, Warsza- Lager dwa w Warszawie Zachodniej, zlokalizowany niedaleko stacji kolejowej Warszawa Zachodnia, zajmował powierzchnię pomiędzy ulicami Mszczonowską, Armatnią, Prądzyńskiego i Bema, obecnie Aleja Rewolucji Październikowej, teraz data nadal wymienię, jeszcze raz zmieniam. Usytuowany był w odległości około dwudziestu pięciu metrów od tuneli, od tuneli, od tunelów przy ulicy Bema, w których mieściły się komory gazowe. Lager dwa wypełniony był dwudziestoma barakami dla więźniów. Posiadał bramy między innymi od strony Armatniej ulicy Bema. Brama od strony ulicy Bema prowadziła bezpośrednio w stronę komór gazowych. Lager trzy w Warszawie Zachodniej przy ulicy Skalmierzyckiej. Zlokalizowany był niedaleko stacji kolejowej Warszawa Zachodnia w rejonie ulicy Skalmierzyckiej, w miejscu, gdzie obecnie znajduje się dworzec P K O. Na jego terenie znajdowało się dwanaście baraków dla więźniów. Wszystkie baraki w Lagrze dwa i w Lagrze trzy, a ściślej mówiąc przy ulicy Bema i Skalmierzyckiej, miały po sto metrów długości, za wyjątkiem czterech w Lagrze przy ulicy Skalmierzyckiej, które miały podobne baraki, ale o długości siedemdziesiąt metrów. Na zdjęciach lotniczych widoczne są duże fragmenty murów ogradzających lagry jeden i drugi w Warszawie Zachodniej, ten przy ulicy Skalmierzyckiej i ten przy ulicy Bema. Komory gazowe znajdowały się w tunelu, będzie o nich mówił szczegółowo pan profesor Bojarski, wobec tylko wspominam, co w zdjęciach lotniczych na ten temat. Znajdowały się w tunelu w ciągu ulicy Bema, obecnie Aleja Rewolucji Październikowej w Warszawie Zachodniej. Usytuowane były pomiędzy lagrem jeden i lager dwa oraz połączone były z lagrem w byłym getcie bezpośrednią, bezpośrednią obwodnicą kolejową. W wymienionych tunelach zaadoptowali Niemcy dwie komory gazowe w tym samym czasie, kiedy budowano obozy w Warszawie Zachodniej, to jest jesienią czterdziestego drugiego roku, późną jesienią. W tymże roku wybudowano w tunelach wentylatorie oraz w ich stropie na międzytorzu banie gazotwórcze. Połączenia kolejowe w kompleksie między lagrami.
Na terenie lagru działały, na terenie, na terenie lagru przy ulicy Gęsiej działały krematorium. Pomiędzy lagrem jeden i, i lagrem dwa działały komory gazowe. Cały kompleks obozowy K L Warschau połączony był między sobą bezpośrednią obwodnicą kolejową. Wąskotorowa. Obwodnica wchodzi, wychodziła z terenu lagru jeden od ulicy Stawki, gdzie było rozgałęzienie bocznicy. Przy ulicy Zachodniej obwodnica wjeżdżała wprost na tunele mieszczące komory gazowe. Wjazd kolejowy do lagru dwa prowadził od ulicy Mszczonowskiej, natomiast lager trzy sąsiadował z bocznicą kolejową od strony stacji kolejowej Warszawa Zachodnia. Jeśli chodzi o zdjęcia lotnicze dotyczące lagru na Kole, ich odczytu dokonał biegły na szkicu niemieckiego lagru, na szkicu e, terenu niemieckiego lagru na Kole do protokołu oględzin z dziewiątego i dwunastego października dziewięćdziesiątego roku oraz na szkicu nazwanym Obiekt w Lasku na Kole, w którym likwidowano ludzi. Będę te obiekty w trakcie wyświetlania zdjęć okazywał. Na podstawie odczytu zdjęć lotniczych oraz zeznań świadków ustalono, że lager na Kole rozmieszczony był w trzech miejscach. W Forcie Bema, w, dziewiąt-, w dziewięciu blokach murowanych przy ulicy Kozielskiej oraz w miejscowym lasku, gdzie Niemcy zbudowali pięćdziesiąt cztery baraki, a także zainstalowali tam obiekt w kształcie dużej litery T, w którym rozstrzeliwano więźniów i palono ich ciała. Miejscowy lasek na Kole znajdował się bardzo blisko torów. Z wagonów tych, zeznaje jeden ze świadków, na których przejeżdżałem, widziałem, bo to był stały mieszkaniec Warszawy i Koła, widziałem w lasku rozpoczętą budowę baraków już na początku czterdziestego roku.